Yo, siemano, z tej strony Mati, a dzisiaj będziemy sobie grali w Zbuduj łódkę, chciałem powiedzieć łódkę, <laughs> łódkę na skarby. I sorry, że tak długo nie było odcinka, bo nie mogłem nagrywać Robloxa, bo byłem u babci, nie? Ale chciałem mieć internet, bo tam nie miałem i nie mogłem zgrać Robloxa, bo tam mi się pokazał ten upgrade, co pewnie wszyscy mają zawsze. No i musiałem ten, no, pousuwać kilka gier i ten, i pójść do mojego domu. Ale teraz już jest wszystko, teraz może będę ten, zrobić więcej odcinków. No w ogóle zobaczcie, co ja tu mam. Ja mam tyle rzeczy, bo <coughs> trochę tu grałem. Trochę. Nie, no, z parę dni tylko. Nie, czekajcie. Dwa, trzy, chyba z 5 dni chyba grałem. Serio, ale to dużo grałem. Po 2 godziny dziennie. Ale dobra. Pyk, pyk, Mati. A w ogóle tu mam ten zapisane sobie i wezmę załaduj i zobaczcie, jaką fajną mam łódkę. Taka nie fajna, wiem. Wiem, że nie fajna, ale <coughs> może wam się spodoba. A w ogóle tu mi się fajnie te pochodnie zrobiły, prawda? Takie fajne. W ogóle nie wiem, co to jest, to czerwone. Nie wiem, po prostu sobie tak postawiłem. To znaczy, co to? Nie wiem. No to ten. Wiem, że to jest takie jak żaglówki prawie mają, tylko to jest trochę inne. Ale zostawcie łapkę w górę, jak chcecie więcej takich filmów i jakiegoś może suba z dzwoneczkiem, bo żeby was nie omijały filmy. A w ogóle tu mam taki przycisk, o, ten mam przycisk tu, nie? Jak wsiądę teraz na fotel i pojadę, nie, to mnie wyrzuci na górę. Chcecie zobaczyć, zobaczcie. Oj, no, ale to muszę żaglować. Ale dobra, pyk, patrzcie. Łup i łup, i łup, i łup. Widzicie, jakie fajne? Może o tym wiedzieliście. Albo nie. Jak to fajnie tak ten płynie. Patrzcie. Dobra, a w ogóle patrzcie na moją tą linię tam, co mam tutaj w tym... No tam, gdzie ja jestem. W tą linię tam z prawym, środkowym ten rogu. To znaczy rogu, Rogu, na pewno Mateusz.
Pyk, pyk. O nie, nie. Dlaczego, dlaczego ja, dlaczego ja? A w ogóle jak grałem, to właśnie ja tego nie przeszłem sam. Bo ktoś, ten, miał ten latający taki statek, ten taki malutki, nie? I po prostu on mnie tak zawiózł. Ale wiecie jak? On sobie zrobił ten malutki statek, ale on zrobił to większe, czyli on zrobił sobie tam siedzonka i po prostu szkoda, że ten, nie dotarłem do końca, bo wiecie, co się stało? Jak są te lasery tam, oj, wiecie o co mi chodzi pewnie. Jak są te lasery, nie wiem na jakim to poziomie, chyba to było na cyrko, nie, to było na tym chyba przedostatnim, no. Ten do skarbu. No i ten, gościu musiał mnie tak wywalić, bo gdzieś miał chyba jakiś TNT, czy jakiś balon, coś takiego powinien mieć, bo mnie tak wywalił. Serio, i nawet wybuchło coś. Albo armatę gdzieś miał schowaną. Nie wiem, o nie, młotki! O nie, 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 co jest? Nie, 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 co się stanie? Co się dzieje tutaj, bo, o Jezu, co to jest? Dlaczego ja? Dobra, no, kurde, <laughs> no nie. O, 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 nie, no kurde. No dlaczego ten statek jest taki dziwny? Jedziemy w końcu. No nie, nie jedziemy. O nie, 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 nie. No kurde. To ci daj. O, jest. Kurde, co on skacze? O nie, zabiłem się już. Aha. No to <laughs> dziwnie. W ogóle już mamy 300 tego golda. Bo właśnie sobie zbierałem na legendarną. Ej, wiecie, ile tam powinno być rzeczy? Z stówkę. Nie no, żartuję, z 50? Nie no, coś takiego. Ale nie wiem. Co? <coughs> Ale dobra. 336 golda. A ile trzeba? Nie, skrzynię. 405. Ej, to my teraz sobie ten, sami zbudujemy jakąś nową. Tylko trzeba od drewna zacząć. A w ogóle, czekaj, zobaczymy, czy to serio działa tak. Tylko ja myślę, że to trzeba, ale ja nie wiem, tak to zrobić, ale myślę, że o tak, patrzcie. Tak, i teraz trzeba tak to, ale czekajcie, muszę, o, na środku, a to pewnie mnie wyrzuci. Pyk. O, nie, jestem, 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 jestem. Nie, wiedziałem, że mnie wyrzuci. Co to jest w ogóle? Pyk, pyk, pyk.
Ej, a da się na skarbach pojechać? Bo nigdy nie patrzyłem. Ale ja sprawdzam to dla was, żebyście nie patrzyli. Kurde, co da się. Pyk, pyk. O, dobra. Pyk, pyk, dobra. I pyk. Da się, da się, da się. Da się, da się, da się. Juhu! Ej, kto tam leci? Co to jest? Co za łódkę zbudowałaś? Yeah. O, trzyma się. Ja na skarbach płynę. O kurde. Najgorzej, że one nie są przymocowane do niczego. <laughs> To jest najgorsze właśnie. Ciekawe do kiedy dojadę, ale te skarby zaraz się chyba zniszczą. Tam jest ile bloków? 1, 2, 4 bloki. A my mamy dwóch. Ominę je. Ale tam jest chyba jeden na nas czeka. Albo dwa. Uwaga. Co ona? Co ty robisz? Ej! A nie, to on teraz. Co ty robisz? <gasps> Co to jest? Ej! Tego nawet nie wiedziałem. Ej, gościu, próbujemy, dawaj. Można wciskać te książki. Wcisnąłem książki. No nie! Co się stanie? Oj. Chyba to... Co jest? Ej, nawet nie wiedziałem o tym tajnym przejściu. Jo. Ej, czekajcie, dawajcie moją łódkę na razie. Ja zobaczę, czy to serio jest... Co to? O, dawaj, gościu. Gdzie jesteś? A, no... O! Elo! Pewnie jakiś Ej, on wygląda mi... Kojarzę skądś go, jaki... Taki Simon trochę. To... Ej, no! Ale to na bank nie jest Simon, bo on nie ma takiego... Koś... Ale to jest... Dobra, już. Pyk, pyk. Jezu! Co się dzieje? Ej! Gościu! Czekaj, bo my nie możemy wyjechać stąd. XDT. O nie, dobra, nie. Ja już się zabiję prędzej. <laughs> Już tam dojadę.
Biorę jeszcze raz swoją łódkę. Teraz ja tu siadam. Gościu musi sam sobie. Nie, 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 nie. Dobra. Wow. I fajerwerki poszły. A one teraz wybuchły? Ja jeszcze balon nawet. No dawaj. Simonek. <laughs> Wiem, że on się tak. No nie, ale nie, to nie jest prawdziwy Simon, bo. To. O. Mra, mra, mra. <coughs> Bo Simon ma jest. Co to? Kto to tu? Ej! Uciekaj. Ej! Ej, no idź stąd. O, dobra. Ja chcę z Simonkiem pojechać. Chodź, bo Simon ma taki jeszcze ten. Kto to mi wybuchł? Na pewno nie ja. Co to? Dlaczego ona ma taki jump? Dobra. Co tu? Jechać już? Co to jest? O Jezu, kliknąłem to. Wy na tym jedziecie? O, widzicie, <laughs> jakie to jest fajne. Pyk. Jedziemy jeszcze raz do tej fontanny. Fajna ona była. A gdzie ona jest? A, tam, tam, widzę już. Widzę już ją. Oj, kurde, o. Pyk. No nie. Dobra, już mogę wysiadać nawet, bo ja chcę dopłynąć. O, to jest fajna ta fontanna. Ej, nawet zapomniałem ten. Pyk. Muszę potem ten, kogoś pooglądać. Z kto pewnie taki sekret znalazł, ale no to jest guzik. Tu się jakby co schowam. Nic? O, eliksiry. Nie da się ich klikać. To pomarańcze! One wybuchają! Jezu! Co to było? Dlaczego one wybuchają? Jo! Ej, dobra, przejdźmy do innej gry, bo tu się trochę za dużo dzieje. Ale <coughs> weźmy na przykład. O, Road to Grumpy. To weźmiemy sobie, zagramy, bo. A nie, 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 ja chcę priv server, gościu. Servers. Dobra. I join. Join.
What? To gram? Ej, w ogóle, ej, stworzymy ten latający wóz? Tylko nie pamiętam, jak go trzeba było stworzyć. Nie, może to się coś stało, coś się stało. Ej. Jest teraz reset? O, dobra. To mi jest niepotrzebne. Pyk. 8 litrów? A tu ile? Pewnie 2. Tak, 2. Bo to wszystko jest napełnione. <coughs> Pyk, dobra. Chodź. Kurde. Hop. Chodź tu. O! A w ogóle wiecie, że da się latać na rzeczach? Hop. Ale tylko chyba na pierwszym serwerze. Jak próbowałem... Czekajcie. Ej! O, patrzcie. Latam? Nie, jeszcze nie. Czekajcie, teraz będę latać chyba. To trzeba z drzwiami chyba to zrobić. Czekajcie. Czekajcie, o tu. Weźmiemy na przykład ten. I uwaga! Psiu. Tak, lecę. Widzicie? <laughs> Lecę, bo chcę. Uuu, i na samochód. Ale dobra. <coughs> Ej, ale też latałem na tym, pamiętam. Albo nie, już nie pamiętam chyba. Weźmiemy to, wyrwiemy. To nam jest bardzo potrzebne, bo jak to nam się to ten... Pyk. To nam jest niepotrzebne. To nam jest niepotrzebne. Dobra. <coughs> To nam jest niepotrzebne. To nam jest niepotrzebne. W ogóle po co to są te drzwi? Pyk. Ej, czekaj. Ja latam serio. Ty, czyli to może latać nawet jak się chce. Tylko będzie trzeba było tak trochę to ustawić, ale dobra. Co nam jest niestety niepotrzebne? Na pewno kółka. Pyk. No nie, noc się robi. No jak ja nie lubię nocy w Road to Grumpy. What? <coughs> Dobra, budujemy ten filar najpierw. Fuel tank. Dobra. Pyk. Pyk. Okej. Pyk. Ja nie lubię, jak tak nic nie widzę. Ej, pyk. Chodź tu, nie uciekaj. O, ale tak to lubię, jak widzę trochę. Hop. O nie, chyba trochę za... Nie, idealnie. Teraz korektor. C, O. 1. Najpierw 1, potem będzie 4. Korektor.
S, T, I, 1, 2, 3, 4. Mamy 4. Co ty się tak... One tak przewracają. <coughs> Pyk. O, dobrze. Pyk. Kurde. No, dawaj. O. Ej, serio? Daj, tak. Ej, weź to zostaw, proszę, ja tu nie lubię na tą rękę. Bo potem nie wiem, jak to się robi. Proszę was. O, dobra. <coughs> Weźmiemy jeszcze sobie trochę więcej zębów. O, 1, 2, ile tam chcę. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Teraz jest takie coś. Fresh meat. Ale takie straszne, takie fresh meat. O nie, dlaczego ja to wziąłem? <coughs> Pyk. Pyk. O, już da się dalej. Ale dobra. Jezus, ale to tego styka trzeba. O nie, kupa. Tylko nie to. Pyk. A w ogóle kto chce dołączyć do mojego serwa, to ja codziennie gram. Nie, codziennie mogę grać o 17 zawsze. Codziennie będę grał. Idealnie 17 i będziecie mogli chyba ze mną pograć. Bo nie. Albo że nie będziecie. Ale dobra, dzisiaj zobaczymy, czy jakiś widz ze mną pogra. Dobra. Teraz trzeba tych 1, 2, 3, 4, chyba 5 wziąłem. No 5 wziąłem, ale dobra. Pyk. <coughs> A nie, bo to jest tu korektor. Co ja zrobiłem? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ja się pytam. Czekajcie, zapalę tu światła. Dobra. Albo od razu sobie weźmiemy pyk. Dobra. Ej, co ty tu mi uciekasz? Hmm? Trzeba tak o, ładnie postawić. Teraz korektory, ale żeby się nie spełnił pod samochodem. C, O. Dobra, 1, 2, 3, 4. Mamy kolektorki. Pyk. Pyk. Latający wóz. A w ogóle ile jest trwa? Są jakieś 17 minut, ej. Znaczy już 18. Pyk.
I pyk. Dobra, teraz pyk. <coughs> Ale mi się kaszleć. Nie, to jest trzeba te guziki dać. O nie, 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 nie. Czekajcie, bo ja odchodzę. Dobra. Nie, <laughs> odchodzę. Czwarty. Pyk. O ja. Pyk. Tu niech będzie. Ej, gdzie to? O. Tu mam pyk. Jakie to jest... Ja, tylko nie wiem, czy to poleci. Bo jak ostatnio próbowałem, to znaczy to już kiedyś, no to nie poleciało. A nie wiem, co zrobiłem źle, serio. Pyk. Nie, to będzie więcej tego TH trzeba wziąć. Dobra. O, i ostatni. Pyk. Czekajcie, ja się ułożę. O. Dobra. TH, dobra. Teraz to i to i to i to. Dobra. Czekajcie, wezmę tu jest light. O nie, źle zrzuciłem. Pyk. Dobrze. <coughs> Może więcej tych lightów. Nie. Nie wiem, jak to się pisze, ale okej. Teraz gdzie to jest? O, light. Pyk. <coughs> Jestem z tyłu. Ej, co ja tu to psypnąłem? Psypnąłem. Okej, ale... Będzie trzeba tu dwa wstawić, ale czekajcie, jeszcze muszę... Oj, oj, oj. <coughs> Czekajcie, co ja chciałem? A, dwa, pyk, pyk, pyk. I tu będą te na ten. Ale będzie jako kierownica. Nie, nie. <coughs> A nie. Dlaczego ja to wziąłem na takie guziki? Czekajcie, a gdzie są te przełączniki? Nie, no ja już tego nie chcę robić nawet. Uciekam z tej gry. <laughs> Pyk, pyk. Może Superhero pogramy z nim? Nie. Murder Mystery, nie. Dobra, albo będę już kończyć ten odcinek, więc pa. Na razie trzymajcie się. Narka!